Ulica powstała w początkach XIX wieku, w okresie zabudowy tej części miasta po zniesieniu średniowiecznych obwarowań. Jej nazwa wywodzi się od młynów wodnych, znajdujących się dawniej w sąsiedztwie w dolinie rzeczki Bogdanki. Obiekt wybudowany w stylu neobarokowym w latach 1905-1908. We wnętrzu reprezentacyjna, dwubiegowa klatka schodowa z zachowanymi balustradami. W skrzydle zachodnim trójkondygnacyjna hala świetlna, której kondygnacje obiegają arkadowe galerie połączone pomostami z kutymi balustradami. Zachował się bogaty wystrój architektoniczny wnętrz jak kolumny, pilastry, balustrady wykonane z piaskowca i marmuru westfalskiego. Kamienica narożna z 1913 roku. Drzwi w mieszkaniach w większości zachowane oryginalne drewniane. Kamienica z 1910 roku. Zachowany wystrój klatek schodowych z formą i kształtem biegów schodów, balustrad, poręczy i słupków. Zachowane w dużej części oryginalne drzwi wejściowe do mieszkań oraz drzwi w mieszkaniach, niektóre z oryginalnymi mosiężnymi klamkami i szyldami. Neogotycki gmach Konsystorium Królewskiego z lat 1893-1894, parterowa przybudówka przylegająca do lica murów wieży i elewacji wschodniej mieści wejście główne. Ryzality od strony wschodniej i południowej zwieńczone neogotyckimi szczytami z blendowanymi ślepymi oknami. We wnętrzach zachowała się klatka schodowa z dekoracyjną balustradą, a także oryginalna stolarka drzwi i okien. Kamienica z lat 1890-1891. Kamienica narożna z 1893 roku.